Uwaga, uwaga widzowie, musicie oczywiście zostawić łapkę w górę, ponieważ chcę wam kogoś przedstawić. Zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja jestem na jednym bloku i wokół mnie nic nie ma. Zostawiajcie łapeczkę, a ja, uwaga, mam za 3 sekundy wam pokażę, z kim dzisiaj będę budował bazę. Uwaga, 3, 2, 1... O, to jest Monty! Wow! Monty, podskakujesz, myślałem, że spadłem. O nie! Monty, Montgomery, słuchajcie, z FNAFa. Zobaczcie, jaki on jest wielki. Wow! Jakie masz kozackie okulary. Widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję, a my zaczynamy dzisiaj naszą przygodę. Uwaga, uwaga, 3, 2, 1, pyk! Okej. Wow, mamy pierwszy blok! Wyzwanie ukończone, one block! Freddy, podskocz, ciesz się, dostaliśmy nowy achievement! Dobra, słuchajcie, rozwalamy kolejny bloczek. Wow, drewno! Drewno z takiego z netheru. Dobra, weźmiemy sobie je. O nie, spadło na sam dół! O nie, dobra, słuchajcie, kolejne zbieramy. Cyk, mam. Dobra, chyba Monty dostał. Znacie Montiego? Kto nie zna Montiego? No dajcie mi znać, no. Kto go nie zna? Jaki on jest wielki, piękny, ulala lu. Dobra, słuchajcie, biorę sobie deseczki. Zróbmy od razu crafting i zróbmy sobie łopatę. Słuchajcie, robimy łopatkę. Proszę bardzo, tak i tak. O, tak jest, łopatka zrobiona. O, Monty, potrzebna siekiera. Po co mi motyka? Diamentową skąd masz? A daj mi diamentową siekierkę. Wow, może on będzie miał, słuchajcie, jestem ciekawy, patrzcie. Nie, ja nie chcę drewnianej, chcę kamienną przynajmniej. Kamienną, kamienną, to będę mógł cokolwiek już... O, złotą, dobra, słuchajcie, złota może być. Dobra, ja sobie tak przygotuję tutaj i uwaga, uwaga, możemy teraz kopać kozacko, patrzcie. Cyk, cyk, okej, pyk, może zróbmy to tak, tutaj wykopmy sobie to, ziemię to, później to tu, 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 patrzcie, jak to szybciej od razu idzie, Monty jest spoko, zobaczcie, naprawdę mi tutaj pomaga kozacko, wow, jak on buduje zieloną bazę, wow, dobra, Freddy, Monty, czekaj, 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 ja tutaj chcę, ale co ty zrobiłeś, czemu tak obudowałeś nas dziwnie? No dobra, niech mu będzie, niech mu będzie, widzowie. Dobra, cyk, cyk. Dobra, kopiemy szybciutko, szybciutko. Patrzcie, o, drewienko i tak naprawdę ziemia. W sumie drewno i ziemia. Wow, a co to był za blok jakiś dziwny, nowy? Jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Dobra, zbieramy sobie to. Słuchajcie, zróbmy sobie farmę z Montim. Ciekawe, jakie warzywa lubi najbardziej Monty. Jestem bardzo, bardzo ciekaw, więc poprosimy go o zrobienie farmy. O, a tutaj twardą ziemią obsadzimy dookoła. Wow, wow, wow. Dobra, o tak. Monty, dawaj, sadzimy tutaj, rób pole, zobacz. Możesz tutaj... Co to było? Co żeś tutaj wykopał, patrzcie. Jo, co to było?
Ej, jakieś dziwne rzeczy tutaj się wyrastały, ty. No ostro, ostro, dobra, to ja słuchajcie, wykopuję to. Co to jest? To jest zwisające korzenie. Dobra, ej, chcę zobaczyć, jak one wyglądają. Słuchajcie, weźmiemy sobie tutaj, o, zróbmy coś takiego i postawmy to. Wow, jakie dziwne! Jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Monty, nadchodzi noc, musimy ogarnąć łóżko. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, weźmiemy tak. A ty masz tutaj, patrzcie, dobra. Sponio, jak on ma tutaj, zobaczcie, tyle wełny, tyle tego wszystkiego, więc będziemy mogli się położyć. Ja od razu sobie zrobię łóżeczko, będziemy mogli pójść spać z Montym. O, i od razu zielone, takie ulubione Montiego. Monty, kładź się ty tutaj, ja z tej strony, o, i tutaj zamurujemy, proszę bardzo, pięknie, ładnie. Widzowie, kładziemy się, dawaj, dawaj, graczu, śpi! Monty leży, zobaczcie na niego, jak on fajnie się położył, leży. Czekajcie, aż bym chciał to zobaczyć, tylko już na dzień nadeszło, ale widzieliśmy. Monty, wyspałeś się? Wyspałeś się? Pięknie. Dobra. To słuchajcie, w takim razie, Monty, może dasz mi, nie wiem, jak coś, co dzięki czemu będę mógł szybciej budować. Co myślisz? O, to by było super. Co on posadził? Co to jest? Buraki? Wow, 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 wow. O, co ty robisz, Monty? Monty, przestań! O nie, nie, zaraz spadnę. O, no ile dostałem? Okej, będę spadał. O, i bum. Ła! Połowę życia nie miałem przez ciebie, Monty. No dobra, niech ci będzie. Ale... Ej, czuję się, jakbym chciał budować. Ej, widzowie, zobaczcie na to, czekajcie. Co jest? Co ty, Monty, narobiłeś? Co to ma być? Widzowie, o! Monty, zobacz, jak nasza wyspa wygląda. Ej, to patrzcie, ja mogę sobie tutaj budować elegancko. Nawet patrzcie, coś zrobię takiego. Ej, wow, patrzcie nawet na coś takiego. Wow! Monty, co żeś mi dał za moc? Wow, patrzcie, mogę wszystko budować dookoła siebie. Jakie kozackie, mega. Patrzcie, nawet skoczę w przepaść, patrzcie. Uwaga, 3, 2, 1, skaczę! O! <laughs> Monty, ale kozackie, żeś tutaj mi dał. Patrzcie, widzowie, teraz mi tutaj nie jest nic straszne. Wow, niesamowite rzeczy. Wow. No powiem szczerze, nie spodziewałem się czegoś takiego po tobie, Monty. Patrz, patrz na to, buduję wszystko na zielony kolor, twój ulubiony. Patrzcie, jak nasza wyspa będzie teraz wyglądać. Ale co on mi dał za kozackie jakiś w ogóle ten. O, wow. Prawie spadłem. <laughs> Kozackie akcje mi tutaj dał. Monty, tak się cieszę, że ty tutaj jesteś. Masz, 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 normalnie przytulę, przytulę Montiego. Patrzcie, Monty, Monty, dostaniesz. O! Monty, co się stało z tobą?
Kolego, przepraszam, patrzcie, co mu zrobiłem. Monty, nie! O, mamy problemik. Monty, zobaczcie, oberwał. O nie, Monty, to ja nie chciałem tego zrobić. Patrzcie na jego pyszczek, jaki smutny. O. Dobra, nie, widzowie. Szczerze, to nie spodziewałem się takiej akcji, że go uderzę parę razy i mu coś się stanie. O nie. Dobra, Monty, patrzcie, jak on się tutaj... O, na łóżko się położył. O nie, Monty, czekaj. Ja spróbuję dla ciebie zrobić tutaj jakąś akcję. Czekaj, czy to był ten blok? Ten był blok chyba. Dobra, to słuchajcie, zróbmy dla... Musimy go pocieszyć. Słuchajcie, może zróbmy dla niego jakąś bazę, ale na przykład na jakichś fajnych bloków. Na przykład z drewna. O, to by było fajne, tylko muszę tego wykopać więcej. Więc zróbmy to. Okej, czekaj. O nie, to kilof potrzebny? Nie, ziemia. Dobra, cyk, cyk. Już nie ogarniam, powiem wam szczerze, tych nowych bloków. O nie, zaraz mi się skończy siekierka i będzie taki finał. Dobra, bierzemy, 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 ziemia, cyk. O, siekierkę? Po co mi dajesz siekierkę? Ja nie chcę. Ty, aż tyle siekierek? Dwie? No po co mi? Czekaj, czekaj, bo ja mam tutaj złotą, to po co mi iść drewniana, taka beznadziejna. Dobra. Okej, dobra, patrzcie, cyk, cyk, wykopujemy, elegancko, wszystko zrobione. No ja tu jestem, powiem szczerze, zrobiony. Patrzcie, okej, o nie, o nie, zaraz mi się skończy siekierka. O nie, widzowie, jest problem. O nie, właśnie się skończyła. Dobra, Monty, zrobimy dla ciebie mały, nie wiem, domek. O, chodź, zamieszkasz sobie tutaj, patrz. Ja tutaj rozbuduję tą wyspę, dzięki twoim mocom będziemy mogli budować, słuchajcie, wyspę, patrzcie. Jak to pięknie rozrasta się, pyk, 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 pyk. Dobra, słuchajcie, Monty, ojejku, jaki biedniutki. Dobra, Monty, ty sobie zamieszkasz tutaj, proszę bardzo. O, tu. O, tak, tu będziesz miał wejście. Dobra, możesz sobie się schować elegancko, czekaj. Zróbmy mu z desek drugie piętro będzie z desek, słuchajcie. Drugie piętro będzie z desek. Ja mam desek akurat 34, Monty niech sobie tutaj mieszka. O, proszę bardzo, Monty, to jest twój domek nowy. Ciesz się, póki możesz, bo już wyglądasz kiepsko, coraz gorzej z tobą. Nawet zrobimy dla niego drzwi, patrzcie, takie nowe, oldschoolowe, patrzcie, pyk. Uuu. Dobra, Monty, sobie siedź tutaj, elegancko. <laughs> Dobra, słuchajcie, Monty jest bezpieczny, ale nie wiem, co to jest. To jest ręka Montiego? Monty hand, o, o. Nie, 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 co to znaczy? O, ej, kto to jest? Roxy? Patrzcie, Roxy z FNAFa! Oh my godness, nie wierzę w to. Nie wierzę w to, naprawdę? To ona? Ty się buduje tutaj do nas, ej, to trzeba ją przywitać. Mam nadzieję, że ona jest niegroźna. Słuchajcie, zbudujmy dla niej serducho, patrzcie. O, tak, czekaj, może rozwalmy to. Zbudujemy dla niej serducho, takie ogromne, duże, ładne. O, coś takiego, to rozwalę.
I widzowie, no to powiem wam szczerze, że robi się tutaj naprawdę ciekawie. Cyk, cyk i cyk i cyk i teraz tylko tutaj. O, mam problem, bo nie wejdę. Dobra, muszę zdążyć przed zbudowaniem dla Roxy serducha. Wow, wow, wow. Roxy, to ja, Matruner. Nie bój się, nie bój się. Wow! Patrzcie, o, nie gadaj, że ona spadła. Czekaj, muszę zajrzeć, czy wszystko jest okej. O, tu było miejsce, patrzcie, Roxy zaraz wbije. Jest! Jest Roxy! O nie, słuchajcie, nadchodzi noc. Dobra, ja się kładę spać. Nie wiem jak Roxy. Może po prostu niech się położy na tym łóżeczku. O, Roxy, co ty zabrałeś mi łóżko? Patrzcie, jak się położyła. Słodko, patrzcie, jak śpi. Jakie masz żółte oczy. Wow, świecą w nocy, patrzcie, jakie świecące. Dobra, się też położę. I uwaga, uwaga, 3, 2, 1 i pyk. Dobra, nastał nowy dzień. Buraki Montiego urosły. Monty, twoje... O, Monty, spokojnie. Twoje buraczki urosły, nie bój się. Ale nie wiem, co to jest. Słuchajcie, mam jakąś... Nie wiem, co to jest. Łapka? Co to daje? Słuchajcie, 3 do obrażeń i 1 do szybkości ataku. Masz. O, patrzcie na to! Co jest grane? Uderzyłem go, powstał Freddy? Freddy! Freduś, cześć! <laughs> Patrzcie, ale tutaj się dzieje, widzowie, naprawdę, jakie akcje! Dobra, patrzcie, co ona robi. Buduje się do góry? Ej, halo, halo, ej, spróbujmy je zniszczyć to. Patrzcie, jak się buduje, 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 buduje. Dobra, niech się buduje, buduje. <laughs> Freddy nawet przyszedł do nas. Uwaga, 3, 2, 1, Roxy, spadasz! Elo! Sorry, sorry, musiałem to zrobić. Patrzcie, wyrzucimy to jak najdalej się da. O, Roxy, zrobimy zawody. Kto dalej wyrzuci? O, siekierą, dawaj. Weź, Roxy, dawaj, siekierkę. Bierz w łapkę i uwaga, w tamtą stronę rzucamy. 3, 2, 1 i rzucaj! Roxy, rzucaj! Wow, a ja pum! Poleciało! Ale słabo rzuciłaś. Patrzcie na to. 3, 2, 1, pum! Roxy, zdziwiłem cię. To dawaj jeszcze raz drzwiami. Musisz przytrzymać przycisk rzucania. Wtedy będziesz mogła rzucić dalej i dalej. Uwaga, 3, 2, 1, pum! Dawaj, przytrzymaj. Dawaj, dawaj! Roxy! Wow, jak wyrzuciła, jak zniknęło. <laughs> Dobra, nieźle, niezłe akcje się tu dzieją dzisiaj. Co to za blok? Wow! Ty jakiś tutaj... Roxy, musisz to zobaczyć. Zobacz, jakiś pył tutaj osiada. Wow, wow, wow! Roxy, co żeś mi zrobiła? Co to jest? Roxy, co żeś mi tutaj przekazała? Widzowie, Czy to jest blok miodu? Przypadkiem? Czekajcie, muszę to sprawdzić. Czekaj, to jest blok miodu? Czekaj, plaster miodu! Roxy, jakie jest twoje najlepsze jedzenie? Albo picie, albo nie wiem, jak to nazwać. Weź, możesz mi napisać albo coś powiedzieć? Proszę, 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 zobaczymy. Jeśli to miód, widzowie, to już wszystko jasne. Roxy, patrzcie, robi tak, żebym mógł budować wszystko z miodu. Miodek! Nie wierzę, patrzcie na to, możemy rozbudować naszą wyspę i ona będzie większa i większa. Wow! Zobaczcie na to, co się dzieje. Mogę chodzić sobie tutaj i nic mi nie jest. Wow! Wow, patrzcie, do góry, do góry, do góry, do góry. Wow, jak kangury! Tak jest, zobaczcie na to. Mogę sobie zbudować wyspę miodu. Naprawdę niesamowite rzeczy. Dzięki, Roxy. Naprawdę, patrz, mogę budować sobie kozackie bazy teraz. Wow! Wszystko z miodu będzie, patrzcie, jaka baza. No jeszcze takiej bazy jeszcze nie miałem. <laughs> Haha, dziękuję ci. Co to, złote jabłuszka? Po co mi? O, super, byłem głodny. Ej, to sobie zjem je, patrzcie. O, się najem złotymi jabłuszkami. Dobra, jedno sobie zostawię na później. O, a może buraczka bym zjadł? O, strzały dostałem, łuk po co? Po co mi strzały i złoty łuk? Ej, dobra, weźmiemy sobie buraki Montiego. Okej, kozak. I co ty chcesz? Co to jest? Patrzcie, jakie liście, które opadają i ona spadła. <laughs> Ja też chcę spróbować. Ej, one wejdą do góry, patrzcie. Cyk. O, dobra, lecą do dołu. O, patrzcie. Wow, wow. Ej, mocne. No, fajne, fajne. Dobra, Roxy, a masz, Roxy. A masz. O, nie trafiłem. Czekaj, muszę ją trafić. Uwaga, Roxy, a masz. O, dostała, patrzcie. Raz i dwa i trzy. O, masz. Dobra, patrzcie na to. I cztery. Masz. Po co mi dałaś łuk? O, Roxy? Ej, Roxy. Poczekaj, wszystko z tobą w porządku? Ej, sorry. Patrzcie, zepsułem jej. Gdzie jej oczy są? Ej, ona jest popsuta. Taka nie była. O nie, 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 nie. Roxy, co ty robisz? Nie, spokojnie, spokojnie, przepraszam cię. O. Dobra, czemu otwierasz Montiego? Monty biegnie za mną, widzowie, nie! Nie, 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 Monty, nie, nie rób mi nic złego, proszę cię, nic złego nie chciałem zrobić. O, Monty biegnie i Roxy za mną! O, widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak widzicie, gonią mnie Roxy i Monty. O, nie, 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 dobra, o, spadam, spadam! Wow, dobra, nie dogonią mnie, patrzcie, Monty przybiegł. O nie, ale Roxy też mnie goni. Wow, dobra, wow, dobra, spadam stąd, widzowie, zostawiajcie łapki w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden film. I ten odcinek się właśnie kończy. Pamiętajcie o subowaniu kanału z dzwoneczkiem. I to jest właśnie finał. Zapraszam was na pozostałe moje kanały matruner.pl Minecraft oraz matruner.pl Games, bo ten odcineczek się kończy i również na kanał matruner.pl Memy. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Trzymajcie się gorąco. Pa, pa!